No my, Polska, wydaje mi się, że właśnie w dwa tysiące dwunastym, trzynastym, może czternastym roku, no wedle niektórych badań była nawet w top trzy państw na świecie, jeżeli chodzi o adopcję kryptowalut za Stanami Zjednoczonymi i Japonią.
Procesu? Bo na Mount Goxie można było się rozliczać jenami, dolarami i polskimi złotówkami.
Tak, tak, tak. Więc jakby Polska miała naprawdę olbrzymi potencjał, do teraz ma.
Tak.
Niestety, tak szybki fast forward do, do obecnych czasów, niestety na przestrzeni tych lat państwo polskie yy, pod każdą władzą robiło w zasadzie wszystko, żeby firmy kryptowalutowe, żeby biznes kryptowalutowy z Polski po prostu wypchnąć. Wydaje mi się, że jest to połączenie braku kompetencji ze strachem i ze sposobem, w jaki funkcjonuje państwo polskie i ich urzędy. Umówmy się, kryptowaluty są taką branżą, gdzie naprawdę wiele rzeczy może pójść nie tak. To, że większość osób korzystających z kryptowalut to są normalni, uczciwi ludzie, nie zmienia faktu, no, że nienormalni, nie do końca uczciwi również są tą tematyką zainteresowani. I każdy urzędnik w Polsce niestety obawia się, że jeżeli w pewien sposób dopuści do rozwoju jakiegoś rynku a, i coś złego się na tym rynku wydarzy, to ten urzędnik będzie za to odpowiadał.